Mm. Znowu ten krakacz kracze i kracze.
Ach. I zaraz ten drynek, ranny ptaszek zadzwoni. I bez sensu.
Zero szacunku dla kapcia, zero.
Może nie zadzwoni.
Zadzwoni. Co ma nie dzwonić? Dzwoniec jeden. Siódma to zawsze dzwoni. I się zacznie.
Zdeptana godność kapcia, zdeptana.
To już? Wstajemy?
Nie, śpijcie. Tylko te kapcie, człapcie spać nie dają. My mamy wolne do południa. Nami się zajmie dopiero po szkole.
Baczność, stała czujność.
Jaka tam czujność. W takim razie śpimy.
A dziewczynka włoży we mnie te swoje blade paluchy. I bez sensu.
Nie zapytać może, tylko człap, człap.
Żaden szanujący się kapeć nie zasługuje na człap, człap.
Nie zasługujemy na to.
To dobre dla mm, człapaków.
A co to człapaki?
Takie tam, nie znasz.
Proszę Państwa, a cóż to za wspaniały poranek do nas zawitał? Dzisiaj mamy deszcz z deszczem i chlapy ciapę. Tylko tutaj, tylko teraz wita Was poranna zimowa ciemność i zaprasza na niepowtarzalną, oszałamiającą podróż na przystanek autobusowy do szkoły, w której odbędzie się bardzo trudny i wcale nie zapowiedziany sprawdzian z matematyki. Proszę Państwa, nie mogą Państwo tego przegapić. Dreń, dreń!
Odczep się.
Chciałbym, żeby ona nigdy nie wstała.
Nie ma zmiłuj dla kapcia, nie ma zmiłuj.
Słuchajcie uważnie, bo nie będę powtarzał. Kto rano wstaje, ten się nie wysypia. Staropolskie przysłowie na początek tego fantastycznego dnia, w którym wydarzy się dokładnie to samo, co wczoraj i jutro. Nie mogą Państwo tego przegapić.
Już czuję ciężar jej stóp.
Co za poniżenie.
Tak bym chciał być superbohaterem, a nie kapciem.
A ja żoną superbohatera, a nie kapcia.
Proszę Państwa, to niedorzeczne, żeby tak długo zwlekać z przywitaniem tego fantastycznego dnia, w którym wydarzy się dokładnie to samo, co wczoraj i jutro. Nie mogą Państwo tego przegapić.
Y, y, powtarza się.
Dreń, dreń!
Budzik nigdy nie dzwoni trzy razy.
Coś się musiało stać. No ale co się stało?
Coś takiego się stało, że dziewczynka dziś nie wstanie.
Coś takiego dziwnego się stało, że nawet nie wiem.
I tym sposobem mamy cały dzień dla siebie.
Dzień kapcia!
Dzień super kapcia.
Eee, proszę państwa, jest siódma trzynaście. To nie moja sprawa, a jeśli państwo nie chcą wstawać na moje budzenie, to ja nie wiem. Może ja sobie pójdę i sami państwo będą sobie wstawać. Co? Hej, dziewczynko, wstawaj! Mówię, dreń, dreń!
Dziewczynko.
Wstawaj, śpiochu!
Dziewczynko!
Mm, weźcie sobie, pokibicujcie gdzie indziej. Niektórzy chcą spać.
Przepraszam, ale ja muszę porozmawiać z dziewczynką.
Nie ma dziewczynki, no.
Jak to nie ma?
Co to znaczy, że tak jakoś?
Że nie ma dziewczynki?
No, zasnęłyśmy razem, ale teraz jej nie ma. Nie wiem, dajcie mi spokój.
To ty!
To ja? Co ja?
Powiedziałeś, żeby ona nigdy nie wstała! Nie ma naszej dziewczynki przez ciebie!
Ale... Kapciuszko, jestem tylko kapciem. Nie umiem czarować.
Tak, masz rację. Jesteś kapciem!
Przepraszam, ale ja muszę kogoś obudzić, bo mi sprężyna pójdzie. Przepraszam, czy ktoś jeszcze śpi? Rr, sam się obudzę. Wstawaj! Hmm. Wstawaj, mówię! Jeszcze chwilka. Wstawaj natychmiast! Daj spać. Pobudka!
Syrutka, tutka, daj spać.
Oj, cicho bądźcie. A może dziewczynka stała się dorosła i się ożeniła?
Hmm, tak. To może być to. Dziewczynki tak mają. Hop, siup i z ciebie wyrastają. I mają męża.
A taka z niej była fajna dziewczynka. Wstawała ładnie.
Była i się ożeniła.
Ożeniła? A my? Co z nami będzie? Kto mnie teraz uczesze, a kto mnie przytuli?
Dla kogo będę tańczyć?
E tam, co tam? Jak tak, to co? Fajland! Przybij laczka na dzień super kapcia!
Przybij laczka.
Ej, co to było?
Wyłaź stamtąd, coś ci się nie podoba?
Jak coś ci się nie podoba, to, to powiedz, co ci się nie podoba.
Przyjdź tu zaraz, to cię drgnę w i obudzę!
Wierzmy kopytkiem!
A może to dziewczynka?
Na pewno nie dziewczynka. Pod łóżkiem?
Może w nocy spadła.
Na pewno spadła ten y, wieczorem.
Idźcie po nią! Nie lubię, jak jest smutna.
Super kapeć w natarciu!
Nic się nie bój, ja za tobą.
Wyciągnij ją.
Ale czy to na pewno ona?
Jednak trochę strach.
Aj, ty mój biedaku. Yy, wiesz co, dziewczynko? Weź wyjdź lepiej sama. Dobra?
Dziewczynko, hej, dziewczynko!
Panie Janie, panie Janie, rano wstań, rano wstań. Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. Bim bam bom, bim bam bom.
Na moje pióra! Przecież to łysy Joe!
To nie może być łysy Joe.
Przecież on dawno zniknął.
A nawet ten, dawniej.
Hej, łysy Joe.
To nie jest łysy Joe.
Nie łysy? Ale jak to?
No łysy.
Łysy.
O ja pierze, Joe, jak ja tęskniłam. Śniłam, że znowu jesteśmy razem. Tyle lat, tyle wspólnych nocy, a potem nagle znikasz bez słowa. Tak się nie robi, wiesz, nie zostawia się najbliższych. Dlaczego mnie zostawiłeś, łysy Joe? Co poszło nie tak?
To jest łysy Joe!
Tak się nie robi, wiesz, nie zostawia się najbliższych.
Aha, powiedz to dziewczynce.
Co mam powiedzieć dziewczynce?
Nieważne. A, wiem! Chodzi o to, że dziewczynka ogoliła ci głowę i stałeś się brzydki, tak?
Och, cicho bądź!
A potem spadłeś pod łóżko, a ona cię nie podniosła. Że Niechcący, a ty czekałeś, aż się nad brzydkim łysym misiem ktoś zlituje, tak?
Zamknij się! Stulaczka!
No co?
Tak, to ty masz tyle co kalosz.
Nie ma dziewczynki,
Łysy Joe. I nie wiem, co się z nią stało.
I mamy dzień super kapcia.
Ale nie jest super.
Co robimy, łysy Joe?
Jak to co? Nic.
Ja to bym sobie kogoś obudził.
Boże święty! Poszła sobie gdzieś bez
No i?
Nie wolno chodzić bez kapci.
Jeszcze się rozchoruje, biedactwo.
A wiem!
Czy...
Cho- leci jej z noca i ma chrypkę i mama przynosi jej rosołek i syropek i leży w łóżku.
No nie leży w łóżku przecież.
Czy, czy to znaczy, że nie ma jej w domu?
Wiem! To znaczy, że jest poza domem.
Geniusz.
A jednak, jednak! Dziś wydarzyło się coś, co nie wydarzyło się wczoraj, ani nie wydarzy się jutro. W ten wyjątkowy czas, w którym to dziewczynka zostawiła nas, zapewniam Państwu luksusową pobudkę aż do czasu, kiedy wróci.
Zamknij się!
Ale jak to może nie wrócić?
Co ty pleciesz, łysy Joe?
Tak, jak nie wracają sny, które przyśniły się tylko raz?
I zgubione w pralce skarpetki. Odchodzą gdzieś tam do skarpetkowego nieba.
Mhm. Eee, coś mi tu nie tyka. Jak ktoś jest chory, to leży w łóżku, a łóżko dziewczynki jest puste.
Nie, nie rozumiesz. Dziewczynka jest chora na taką chorobę, że zabiera się dziecko do innego łóżka. Z białą pościelą, do smutnego łóżka. Moja mama była kiedyś w takim smutnym łóżku. Jest całe białe i dziwnie pachnie. W takim łóżku nic się nie śni, bo sny przychodzą z jaśków, z piórek, po nitkach. Prawda, łysy Joe?
Mhm.
Zaraz, zaraz. A kapcie?
Co, kapcie?
Nie zabrała kapci?
No i nie wolno chodzić bez kapci.
Nie wolno chodzić bez kapci. Biedna dziewczynka. Zapłacze się bez nas.
Nie pozwolę, żeby chodziła boso. Idziemy do smutnego łóżka, ale już daleko to łysy Joe?
Chwila! A co wy tak tego łysego pytacie o wszystko? Nie było go tyle czasu. Błąkał się nie wiadomo gdzie, robił to swoje łyse nie wiadomo co i nagle wszystko wie, tak? Mmm, dziewczynka jest chora, mmm, nie ma jej w domu. A może jest? Może właśnie jest w domu.
Joe, skąd ty to wszystko wiesz?
Nieważne.
I to nieważne.
Jak nieważne, to ja do żadnego smutnego łóżka nie idę. Tu jest mój dom i tu jest mi dobrze.
I racja.
Ej, łysy, co ty robisz?
Masz iść z nami do dziewczynki, ale migiem.
Joe.
Co noc.
Co noc co?
Co noc patrzyłem na was, jak śpicie. Jak było wam dobrze.
Nie było nam dobrze. Było nam świetnie. Bez ciebie. Trochę mokro od łez dziewczynki, kiedy szukała ciebie i nie mogła znaleźć. Ale tak, było nam bosko. Tuliłam ją do snu za nas dwoje. Szeptałam jej kołysanki, aż w końcu przestała cię szukać. A ja, a ja też sobie świetnie bez ciebie radziłam. Gadałam sobie z kołdrą, zawijałam się ze śmiechu z prześcieradłem i wcale za miękka jestem na to wszystko.
Nie pękaj, mała, szkoda piór.
Tej nocy też na was patrzyłem. Dziewczynkę zabrali do szpitala.
Koniec mazgajstwa. Idziemy do niej.
Ale jak się tam dostaniemy? Joe?
Torba.
Co torba?
Mama dziewczynki właśnie pakuje jej rzeczy do szpitala.
To tam, gdzie stoją smutne łóżka, bez Jaśków. Nie ma Jaśków, to nie ma snów. Dziewczynki bez snów nie mają marzeń.
A więc torba.
Torba. Torba.
Do torby.
Do torby!
Torba.
Proszę Państwa, a więc tak, mamy plan, a naszym planem jest ta oto torba podróżna, do której będziemy to po kolei wsiadać. I oto jest, numerem jeden, miękka i puszysta poduszka typu Jaś. I tuż za nią, nieco może sfatygowany, ale wciąż chodliwy kapeć prawy, pod rękę swoją nieodłączną, nieco dziurawą kapciową lewą. Tuż za nimi światowej sławy baletnica, tuż z, ze swoim nieodłącznym obrońcą ołowianym żołnierzykiem. I potem biegnie busem zjawiskowy jednorożec. I ostatni zawodnik. Jeszcze się waha, wreszcie przyjmuje pozycję i sobie idzie.
Joe!
Ona mnie nie potrzebuje.
Co ty bredzisz, misiek?
Potrzebuje nas wszystkich.
Z nami nigdy nie rozmawiała tak jak z tobą.
Tak w zasadzie to w ogóle z nami nie rozmawiała.
Ale kto by tam gadał z kapciem?
Jakiś kompletny świr.
Kapcie są do deptania.
A misie są do szeptania. Joe, proszę.
Tyle zdobyczy techniki i jeszcze nie zawsze chce z nami współpracować, ale daliśmy radę. Szanowni Państwo, przedstawiam mój zespół koła teatralnego, czwarto- i piątoklasiści. Wiecie już, na co ich stać. Chciałabym, żeby się przedstawili, żeby każdy o sobie powiedział, jak się nazywa, z jakiej jest klasy. Dobrze? Zaczniemy od budzika. A może ja będę mówiła rolę, a Państwo będą słuchali, kim są te osoby. To jest nasz budzik.
Miłosz, piąta E.
Mhm, nazwiska nie podajemy, anonimowe. <laughs> Przyznaj się, przyznaj się, bo to ważne. Nie chcę. Okej. Czyli Miłosz Anonim, piąta E, tak? Proszę bardzo. Brawo, wielkie brawa. Oto Łysy Joe, nasz sfatygowany misiek.
Szymon Bartuch, piąta D.
Szymon, co to nazwiska się nie wstydzi, piąta D. Nasza mięciutka podusia typu Jaś.
Lidia Rajczakowska, klasa piąta E.
Szalony jednorożec.
Oliwka Barczyk, piąta B.
Nasz ołowiany żołnierzyk.
Michał Konkol, czwarta C.
Kapeć prawy.
Natan Strebecki, piąta B.
Kapciowa lewa.
Kinga Kata, klasa piąta E.
I nasza baletnica.
Martyna Ćwiekowska, klasa piąta E.
Najważniejsza osoba dzisiaj na scenie, trochę za kulisami zapraszamy Hanię. Mam nadzieję, że Hania się swojego nazwiska nie wstydzi. Haneczko, jak się nazywasz?
Hanna Burak, druga C.
Tak, druga C, oczywiście już troszkę inny poziom. Haneczka się nie wstydziła, jest to nieodrodna y, siostra starsza naszego Miłosza. Y, Proszę mi wierzyć, że ta y, wspaniała dziewczyna stonowana była równie szalona jak nasz budzik jeszcze parę lat temu. Jest osobą ważną, ponieważ gra ze mną, grała ze mną przez wiele lat na, na scenie i właściwie mogłam patrzeć, jak się wspaniale rozwija, jak dojrzewa. To samo, kochani, przed wami. Bardzo ci dziękujemy, wsparłaś nas bardzo. Bez tego myślę, że nie dalibyśmy rady. Sufler, osoba najważniejsza w teatrze, proszę mi wierzyć. Dziękujemy Państwu bardzo za to, że znaleźliście dla nas czas, że chcieliście tutaj do nas przyjść, nas obejrzeć, wysłuchać. Mam nadzieję, że troszeczkę z przymrużeniem oka spojrzeliście na nasze przedstawienie. Jest to część pierwsza. Co się wydarzy w torbie, okaże się w przyszłym roku. Zaczniemy od tego, co się wydarzyło w torbie i co po torbie, bo okazuje się, że jest również życie po torbie.
Dziękujemy bardzo.